Jak okłamują cię na temat tłuszczy.
Rozmawialiśmy też o takiej kulturze fat shaming, czyli były takie lata, może niektóre osoby tutaj pamiętają, u nas to było gdzieś tak końcówka lat osiemdziesiątych, lata dziewięćdziesiąte, taka kultura fat shaming, czyli tłuszcz jest zły, tłuszcz powoduje, że, że będziesz miał raka, że serce ci padnie, że arterie ci się tłuszczem zapchają, tłuszcz powoduje, że tyjesz, tłuszcz powoduje, że ZUS jest wysoki, że inflacja idzie do góry, w ogóle wszystko co złe to tłuszcze, nie? Więc była taka kultura i to już jest fakt, to jest potwierdzone, to wypłynęło, wypłynęło już dawno temu na jaw, że wszystkie te badania, które wyszły w tamtych czasach, były sponsorowane przez koncerny cukrowe, które starały się, żeby winę za choroby serca i otyłość zrzucić na coś innego niż cukier. I naukowcy niestety, wtedy były czasy dość niemoralne pod tym względem, przyklepali temat, dostali fajne pieniążki i zwalili winę właśnie na biedne tłuszcze, gdzie potem, pamiętacie, był taki okres, że na półki sklepów wpłynęły produkty typu fat free, low fat i tak dalej. Ludzie zaczęli to jeść w ogóle i co się okazało? Że ludzie na takiej diecie low fat stają się jeszcze grubsi i jeszcze bardziej chorują na serce. Więc jeżeli ktoś wam powie, że jak jecie tłuszcze, to będziecie grubi, a to mu odpowiedzcie, a ty jak jesz węglowodany, to będziesz głupi albo coś takiego. Ja coś tam sobie wymyślcie.